Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale, tym razem na tapecie Spider-Man No Way Home, czy jak to jest po polsku Spider-Man bez drogi do domu. Na początku dwie rzeczy, a właściwie trzy albo cztery. Po pierwsze chciałbym was przeprosić za to, że nie mam żadnej bluzy z motywem Spidermana, ani koszulki z motywem Spidermana, no ale przyjaciele muszą wystarczyć. Lepsze to niż nic, prawda? No, dobra. Druga rzecz to to, że w tej recenzji nie znajdziecie ani jednego spoilera w opisie, w miniaturce, ani w tym, co mówię. Oczywiście nie musicie oglądać mojego ryja, możecie robić co tam chcecie innego, wystarczy, że mnie słuchacie. Nie znajdziecie tutaj żadnych spoilerów, ale będę odnosił się do tego, co widzieliśmy w zwiastunach odnośnie na przykład wrogów Spidermana z innych franczyz, bo jeżeli oglądaliście jakikolwiek zwiastun, materiał promocyjny do No Way Home, no to wiecie, że powracają. No chyba że żyjecie pod jakimś kamieniem w jakiejś jaskini i nie widzieliście nic i nie macie internetu, także sorry, już za późno, powiedziałem wam, że Doc Ock wraca. Po trzecie, nie zaglądajcie do komentarzy. Proszę was, nie zaglądajcie do komentarzy, bo wiem, że wielu z was w momencie pisania jakiegoś tam komentarza albo oglądania tego materiału widziało już film i będzie chciało albo popsuć wam zabawę, albo nieświadomie napisze coś, czego ktoś inny nie chciałby się dowiedzieć. Także możecie napisać coś tam w ciemno, ale nie czytajcie komentarzy, błagam was, nie oglądajcie też innych miniaturek, jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu, bo niektóre rzeczy naprawdę spoilują i to bardzo mocno. Zanim zaczniemy, to chciałbym podziękować Diablo Chairs za to mega wygodne krzesełko. Te rogi są rozpoznawalne na całym świecie, a przynajmniej w Europie, a już na pewno w Polsce. Link do ich strony znajdziecie oczywiście w opisie. Tak więc na No Way Home czekaliśmy 2 lata. Przynajmniej od premiery Avengers Endgame, od premiery Far From Home, od tego momentu, w którym Mysterio ujawnił tożsamość Spidermana. Hype na ten film nakręcał się sam. Fani nakręcali hype na ten film. Nic Sony nie musiało tak naprawdę robić i studio Marvel nie musiało wydawać żadnych zwiastunów. Ludzie o tym mówili. Z każdym dniem coraz bardziej, coraz bardziej i coraz częściej. No i z takim wielkim hypem zacząłem się zastanawiać, czy ten film będzie choć w połowie tak dobry, jakim chcą nam pokazać, że ten film będzie. I powiem wam tak. Oj, jest 100 razy lepszy niż cały ten hype zapowiada. Uwierzcie mi, jest tyle niespodzianek w tym filmie, o których nie macie zielonego pojęcia, że będziecie naprawdę zaskoczeni.
Zaczniemy od razu od akcji. W tym filmie było mnóstwo akcji. Od początku do końca była akcja, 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 akcja. Film zaczyna się dokładnie w momencie, kiedy skończył się poprzednik, czyli Far From Home. W momencie, kiedy Mysterio ujawnił tożsamość Spidermana, że to jest Peter Parker. I w tym momencie zaczynamy Far From Home i całą tą akcję. Scenariusz i reżyseria, bo sam Tom Holland w wywiadach powiedział, że on myśli, że to się nie może udać. W sensie myślał, że to się nie może udać. Jednak kiedy zobaczył film, zaczął bić brawa. Powiedział, że Jon Watts jest niesamowitym reżyserem i tu ja muszę mu powiedzieć, że naprawdę odwalił kawał świetnej roboty, bo pokazanie tylu rzeczy na ekranie w tak krótkim czasie, w 2,5 godziny, to jest naprawdę szacun. I tu nie chodzi mi o to, żeby pokazać każdego po 3 minuty, tylko chodzi tu o to, żeby zbudować z tym, co masz, pewną spójną historię. I ta historia była naprawdę spójna. Jednak moim zdaniem Jon Watts troszeczkę za dużo bazował na CGI, na zielonym ekranie. I to jest jedyny minus tego filmu, moim zdaniem przynajmniej. Także najpierw powiedziałem o minusach. Za dużo CGI, jedyny minus. Co oczywiście nie odbierasz tego jako złe CGI. Po prostu w niektórych momentach widzisz, że jest CGI, a na przykład niepotrzebne jest to CGI. Mogliby to zrobić normalnie za pomocą efektów praktycznych. Tak więc tyle z minusów. Dalej. No, największą taką kartą przetargową tego filmu, właściwie drugą największą, byli wrogowie, czyli tak zwane Sinister Six. Czy pojawi się szósty wróg? <laughs> Musicie obejrzeć film. Dobra, w każdym razie mamy tutaj Electro, doktora Octaviusa, Zielonego Goblina, Sandmana i Lizarda z materiałów promocyjnych oczywiście. No i powiem wam, że Jon Watts zrobił tutaj świetną robotę. Naprawdę szacun za to, jak on poprowadził historię tych wrogów. Doc Ock, Electro i Zielony Goblin mieli najwięcej do zrobienia w tym filmie, mieli najwięcej czasu ekranowego. Niestety Sandman i Lizard byli troszeczkę potraktowani po macoszemu, byli tak, a dobra, zobaczymy się na samym końcu, ale jednak gdzieniegdzie będziecie się pojawiali, żebyśmy o was nie zapomnieli. Historia czy fabuła tego filmu świetnie pokazała nam, dlaczego ci wrogowie się pojawili w MCU, jak się tam znaleźli, co robią, jaki jest ich plan, co dalej mają zamiar z tym zrobić. I tutaj powiem wam tak.
Generalnie marketing Sony i Marvela skupiał się na postaci doktora Octaviusa, na tej bitwie Spidermana i Doc Ocka na moście. Jednak to Zielony Goblin skradł ten film. Miał najlepsze sceny, interakcja z Peterem Parkerem to czyste złoto, to po prostu czyste złoto. Willem Dafoe jest ikonicznym superwrogiem z filmów superbohaterskich i tutaj wyniósł tego Zielonego Goblina na jeszcze wyższy poziom. Nie wiedziałem, że się da, jednak 20 lat przerwy, 20 lat trawienia tego wszystkiego w sobie pozwoliło mu wyciągnąć z Zielonego Goblina po prostu zieloną kwintesencję i powiem wam, że każda scena, każda sekunda z Zielonym Goblinem to ciarki. Po prostu normalnie ciary z Zielonym Goblinem. Zapamiętajcie to, jeżeli jeszcze nie obejrzeliście filmu. Zielony Goblin 10 na 10. Drugim takim moim zdaniem najlepszym super złoczyńcą był Electro. Zaraz zapytacie, ale dlaczego nie doktor Octavius? Zaraz do tego przejdę. Doktor Octavius był mega dobry, jednak to Electro dostał największy upgrade, największy taki boost i zmieniono w nim najwięcej i to wyszło na tak duży plus, że Electro z takiego, wiecie, w Amazing Spider-Man był taki nijaki. Po pierwsze był niebieski, nie wiadomo dlaczego. W No Way Home jest żółty, także komiksowy, spoko, ekstra. No i tam był taki bez wyrazu, bez głębi, a tutaj Jon Watts zrobił z niego prawdziwego super złoczyńcę. Jego motywacja jest naprawdę iście 10 na 10. Dobra, 9 na 10. No i trzecim takim wrogiem, który ma 8,9 na 10, jest tuż pod Electro, jest właśnie doktor Octavius. I tutaj najlepszą zabawą dla niego, w jednym z wywiadów powiedział, że w Spider-Manie Sama Raimiego jego macki były prawdziwymi mackami, które były ruszane przez czterech takich lalkarzy, a tutaj było wszystko zrobione z CGI i dzięki temu mógł jeszcze lepiej wczuć się w rolę doktora Octaviusa i to było widać. Także wrogowie Spidermana świecili tutaj bardziej niż sam Spider-Man. Dalej, jeżeli chodzi o właśnie Petera Parkera, to No Way Home jest trzecim i ostatnim filmem z pierwszej trylogii Toma Hollanda. Peter Parker w jego wykonaniu jest takim najbardziej dziecinnym Peterem Parkerem. Pamiętacie na pewno pierwsze sceny, jak uczył się być Spider-Manem. Wyszło to naprawdę dziecinnie, prawda? No i chodzi mi o to. Dlaczego o tym wspominam? Że między Homecoming a No Way Home Peter Parker i Tom Holland zresztą przeszli tak wielką drogę. Tom Holland Tak mocno rozbudował tą postać, że to widać. Jest pełen emocji, pełen świetnej gry aktorskiej, jego mimika, ruchy, interakcja z przyjaciółmi na planie zdjęciowym jest po prostu dorosła. No właśnie, jeżeli chodzi o dorosłość, pogadajmy chwilę o tonie filmu i nie mam tutaj na myśli, że ten film jest ciężki, chociaż no czasami jest. Chodzi mi tutaj o to, że przez pierwszą część, przez pierwszą połowę to dzieło jest takim typowym filmem MCU. Gdzieniegdzie sporadycznie rzucane są żarty. Tutaj oczywiście Ned, MJ i Peter są głównymi jakby źródłami tych żartów, ale też Doktor Strange czasami rzuci jakimś takim dziwnym, sarkastycznym żartem i ten jego humor Doktora Strange'a najbardziej mi odpowiadał, bo był najbardziej sarkastyczny, czyli taki jak i mój humor. Moje poczucie humoru jest takie jak Doktor Strange. Czy to oznacza, że jestem Doktorem Strange'em? Maybe. Dobra, ale później ton filmu zmienia się na maksa, drastycznie. Jest brudno, jest ciemno, jest mgliście, krwawo. Jest po prostu takim typowym, może nie horrorem, ale zmienia się w taki dramat. Szczególnie trzeci akt, ale o tym nie powiem, bo nie chcę wam psuć zabawy. Ale to, co Tom Holland powiedział z jednym wywiadów, że ten film będzie brutalny, no to dobrze, no <laughs> mówił prawdę. Ten film, przynajmniej druga jego część, jest w miarę brutalna. No ale nie tak brutalna, jak wiecie, że trzynastolatkowie, którzy pójdą na ten film, bo ten film jest od kategorii wiekowej 13 w górę, że nie będą jakoś tam zniesmaczeni. No i teraz wyciągnijmy kota z worka, oczywiście bez spoilerowego kota, z bezspoilerowego worka. Gdybyście się czasami zastanawiali, czy popsujecie sobie seans, wiedząc o tych wszystkich spoilerach, których dowiedzieliście się u mnie na kanale i nie tylko u mnie na kanale, ale gdzieś z internetu, z TikToku, z Twittera i tak dalej, to muszę wam powiedzieć tak, odetchnijcie z ulgą, spokojna głowa. Pierwsza połowa się w ogóle nie wydarzyła. Druga połowa się potwierdziła. Nie powiem wam, która połowa, ale połowa jest potwierdzonych. A o trzeciej połowie nawet nie mieliśmy zielonego pojęcia. Co chcę przez to powiedzieć? Że ta trzecia połowa to są takie niespodzianki, takie easter eggi, o których nawet nam się nie śniło, że w tym filmie będą. W kinie, kino, mimo że kino było, wiecie, covidowe, no bo to było po 15 grudnia, po jak to się mówi, po obostrzeniach. Było tylko połowa miejsc zajętych, a w kinie krzyki, oklaski, ludzie po prostu wrzeszczeli, było mega fajnie być na takiej właśnie premierze, gdzie naprawdę sami fani tam przyszli i mi ten hype się udzielił i jeszcze lepiej mi się oglądało ten film. Spider-Man No Way Home czy Spider-Man Bez drogi do domu to bez wątpienia najlepszy film o Spider-Manie, jaki kiedykolwiek powstał, lepszy niż Into the Spider-Verse. Powiedziałem to. Dla mnie Spider-Man No Way Home to 9,9 na 10. Troszeczkę mniej niż Avengers Endgame i Infinity War, bo to były naprawdę epickie filmy, jednak wielkością i zasięgiem No Way Home naprawdę nie odstaje. Tak na milimetr odstaje po prostu od tych dwóch moich ulubionych filmów MCU. Jedynymi minusami jest to, że jest trochę za dużo CGI i co ja tam jeszcze powiedziałem? Już nawet nie pamiętam. Tak więc to chyba nie może być minus. Tak więc tylko troszeczkę tego, że za dużo CGI. Aha, no i być może, że ton zmienia się zbyt szybko. Ale o czym ja w ogóle gadam? Trochę CGI było za dużo, co nie oznacza, że to CGI było złe, a wszystko inne było idealne. Musicie obejrzeć ten film. Jeżeli obejrzysz ten film gdzieś z torrentów, ściągniesz go nie wiadomo z jakich źródeł i obejrzysz nagrywane jakąś kaszanką, to wstydź się, po prostu wstyd. Wstyd, wstyd, wstyd i zgrzytanie zębami. Ten film musisz zobaczyć, wręcz musisz zobaczyć w kinie, najlepiej z grupą znajomych, którzy są takimi samymi fanami Spidermana czy Marvela jak ty, bo naprawdę, zresztą nie będę dużo gadał, 9,9 na 10 to po prostu trzeba zobaczyć. Dajcie znać, co sądzicie o filmie, jeżeli oczywiście oglądaliście film bezspoilerowo. Przypominam, bezspoilerowo, błagam was, przyjdzie czas na spoiler talk, czyli recenzję ze spoilerami na temat tego filmu jeszcze w weekend, pewnie 18 albo 19 grudnia, tak więc rozpisujcie się w komentarzach, tylko proszę was, uważajcie, co czytacie i oglądacie. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.